Kurczę, jak to dobrze was widzieć.
Straszliwy potwór jest chyba dosłownie wszędzie.
Wiecie, chcę się zbudzić z tego snu.
Zaczekaj jeszcze, Velmo. Scooby, co znalazłeś?
O, to Niunia! Wreszcie podjąłem jej trop. Chodźcie! Chyba znalazłem Niunię.
A straszliwy potwór znalazł nas!
W nogi!
Widzicie? Słońce parzy potwora!
To nie słońce, to coś innego.
Złapał Velmę! Szybko, ciągnijcie!
Nie zabierzesz mi Velmy!
Wy mnie rozerwiecie!
Pociągnijmy jednocześnie, wyciągnijmy go na światło, mocno!
Kurczę, talizman!
Mam dość. Wychodzę. Nie rozumiem już niczego. Bo calutkie życie wierzyłam w fakty, wskazówki, a jesteśmy w jakimś świecie snów, walcząc z sennym potworem. No gdzie tutaj jest sens? Chcę, żeby miało sens. To musi mieć jakiś sens.
No nie płacz, już dobrze, Velmo. Czasami musimy nie myśleć. Czasami trzeba coś poczuć, żeby różne rzeczy nabrały sensu.
Jesteście doskonali, wy wszyscy. Teraz widać wyraźnie, że jesteście spadkobiercami oryginalnych.
Niunia, dosłownie wszędzie cię szukałem.
My się tu ukrywaliśmy przed strasznym potworem, Scooby.
Jemu bardzo zależy, aby nikt nie wyszedł z tego świata. A ja widzę, że wiele nauczyliście się w tym świecie między światami. Teraz musicie zabrać ze sobą tę wiedzę.
Ale my nie wychodzimy, nie możemy! Bo tę figurkę, co mieliśmy dać temu gościowi, ten wariacki potwór zabrał.
Talizman? Jest potrzebny, by wyjść z tego świata. Czyli jesteśmy uwięzieni? A Niunia gada?
Velmo, to nie Niunia.
Została opętana przez międzywymiarową istotę, pamiętasz? Nie nadążasz, Velmo.
Co ja narobiłem? Czemu tam jeszcze siedzicie?
Musimy odebrać mu talizman, żeby wrócić.
Ale Fred, jak można złapać potwora w świecie snów?
Hehe, spokojnie. To dziwadło pokazało swą piętę Achillesa, a to, co jest na szczycie piramidy, może go zniszczyć. Kochani, czas na pułapkę. Taką raczej międzywymiarową.